Hejka. To moje pierwsze dziewczyny już wystartowały. Powoli wychodzą, mimo że jeszcze za ciepło nie jest. Poza tym, słuchajcie, pasieka ładnie przezimowała. Straty są tylko dwie rodzinki się osypały. Jedna dostała biegunki i jedna straciła matkę. Także nie jest źle. Mimo że ta zima taka, jak widzicie, jest luty. A tutaj cieplutko, zielono się robi. Chociaż ma jeszcze przyjść mróz. No ale w sumie nie jest nieźle, nie? Zimowla była na miodzie pierwszy raz. Także jestem bardzo zadowolony. Wszystkie reszta pszczółek się ma bardzo dobrze, nawet te, te słabiaki, które gdzieś mi tam w komentarzu ktoś pisał, że to nie przezimuje do Wigilii, albo że tam, że to w ogóle się modlić trzeba. Ale wiecie, ja zawsze uważam, że pszczółki jak są zdrowe, to one sobie zawsze dadzą radę. Bardziej to trzeba patrzeć na tą gospodarkę pasieczną inaczej. Nie tylko naparzać chemię, tablety spalać, to nic nie daje. Znaczy może i tam pasożyta ubije warozę, ale, ale co chodzi o kondycję i zdrowie pszczółek, to już nie bardzo, nie? Ja chemii nigdy nie stosowałem w pasiece. Tata kiedyś, ale jak przeczytałem ulotkę tego leku, to leku, w cudzysłowie leku, to stwierdziłem, że nigdy w życiu więcej nie zjem miodu, jak coś takiego się daje do uli. No i jak widać, od dziewięciu lat można zimować z dużym powodzeniem pszczółki bez chemii. Czekamy na ciepełko, żeby reszta tu jeszcze jakaś wyszła. Osypy w sumie, jeśli widzicie, no tu niektóre mają rodzinki, widać będzie. W niektórych rodzinkach są dość duże osypy, ale mimo wszystko jest niezła siła, nie? Ewentualnie się jeszcze za tydzień coś połączy. To są ciekawke moje nowe pszczółki, tygrysy, pszczoła primorska. Tutaj osyp akurat tam nie zobaczymy, niewielki. Te mi się giganty osypały. Tutaj słuchajcie, było szesnaście ramek. Tych, no, no tak, bo dwa korpusy osiem osiem. Ale właśnie coś je ruszyło, to ciepełko pewnie za, za ciepło miały. Musiały czerwić i wyjadły wszystki, cały pokarm.
No i tak, może jeszcze szybko tam podejdziemy. Dobra, daję pauzę. No, tu moje pole jeszcze, zobaczcie też. Będzie dzisiaj obiad niespodziewany. Jeszcze brukselkę już nawet ją próbowałem. Prawda, taka mi się nie bardzo udała. Ale już próbowałem, zaraz muszę sobie tylko jej narwać. Bardzo smaczna. Mhm. Dobra, taki przerywnik. No już buda się wietrzy. Po zimie wszystko ładnie. Wentylacji nie mam, nie zapleśniało. Słuchajcie, co tutaj? Tutaj dwadzieścia rodzinek przezimowało, jedna się osypała. Nie? No, tu też już widzę, że niektóre zaczynają ruszać. Może dlatego, że ruszyłem powałkę, to się rozhulały, ale i cieplej się zrobiło. A, coś mi się na oczy pchają. Wiecie, szybko zobaczymy, ile to jest w ogóle ciepła. Wcześniej przyjechałem, to było siedem stopni, a jest już osiem. No i tutaj tak samo, słuchajcie, nie? Gdzie to się osypało? Tam się jedna taka siłaczka. To też były dziesięć dziesięć ramek i se nie dały rady. I jedne, to nie tu gdzieś. O, tam jest ta, ta malućka taka, co miała nie przeżyć do Wigilii. A już mamy luty. Zobaczcie, jak nawet tutaj eksperymenty moje, te co były bez węzy. Tak, tak. Nie, i też ładnie się przezimowały. Tutaj jest też bardzo ciekawe, że tu prawie w ogóle osypu nie ma w tej rodzinie. Reszta tam mi się osypała. To też ze starą matką, ale bardzo silna rodzina. Gdzieś jedne biegunki dostały, ale to są krainki z pszczoły. One dobre, dobre do noszenia? Nie, nie kraińskie. Tu też mieszanka z tymi kaukaskimi. Ja niestety tak paskudnie, zaraz sobie jakąś tą wodę umyć. No a poza tym wszystkie elegancko przezimowały, nie? Nie ma strachu, można zimować na miodzie pszczoły. No, tak ładnie się poroz... pochulały. No i nic, trzeba czekać na cieplejsze dni. Tu zacieśniamy gniazda. Czekamy na, na wiosnę. A, w sumie jeszcze tam, nie? Nie wiem, czy to widać. Tam za rzeką, ale to tamtych nie liczę. Tam jest jeszcze osiem rodzinek u mojego taty. O, taki tam ulik widać, żółty. No ale tata zimował tradycyjnie na, na, na cukorze. Ciekawe, ciekawe jak tam, bo też dawno nie był zaglądać. Może się jeszcze przejdę. Także pozdrawiam wszystkich pszczelarzy.